Dzień dobry. Dzisiaj w dziale newsy, najnowsze newsy, mam takie dwie informacje. Jedna nieważna, ale interesująca, druga, druga bardzo ważna. Zacznę od, od tej lepszej i od tej mniej ważnej, czyli na aukcji w Sotheby został sprzedane, sprzedany diament sto jeden i trzydzieści osiem karata. Informowałem o tej aukcji wcześniej. On był wyceniony, czy estymacja była na między dziesięć a piętnaście milionów za ten kamień i wyjątkowe było to, że można było za niego zapłacić kryptowalutami, czyli w przeliczeniu na bitcoiny ta wycena była pomiędzy trzysta trzy a czterysta pięćdziesiąt pięć bitcoinów. Finalnie ten kamień został sprzedany za dwanaście i trzy miliona dolarów, czyli to się równa trzysta sześćdziesiąt sześć bitcoinów albo pięć tysięcy osiemset osiemnaście Ethereum. No i to ta pierwsza informacja o tyle mało ważna, no, że zyskał tylko jeden, tylko jeden człowiek, ten, który to kupił i który wymienił bitcoiny, które według mnie są zwykłą piramidą finansową i nie mają oparcia w, w niczym, nawet w obietnicach rządów, które tak naprawdę są obietnicami, również obietnicami bez pokrycia. No i on zyskał dlatego, że, dlatego, że pozbył się tych bitcoinów i, i zakupił, zakupił diament. Natomiast druga, druga informacja, o której, o której chciałem powiedzieć, to, to właściwie jest taki cały szereg informacji, które ostatnio się pojawiają i które dotyczą diamentów syntetycznych. Diamenty syntetyczne wchodzą no, z przytupem, wchodzą do branży, branża zaczyna je akceptować od takiego totalnego pariasa, od, od czegoś, co się wytykało palcami, że to w ogóle jest niepełnowartościowe i tak dalej, że to się nadaje na koronki wiertnicze i nic więcej i jest tylko i wyłącznie źródłem oszustw. I tak rzeczywiście przez nieuczciwych sprzedawców było, było stosowane. To teraz wchodzi do, do kanonów. Jeden z butików w Nowym Jorku, butików biżuteryjnych, ekskluzywnych butików biżuteryjnych, wprowadził do swojej oferty biżuterię z kamieni syntetycznych. Ceny kamieni syntetycznych spadają cały czas. Zresztą tak samo jak spadają, spadają ceny diamentów naturalnych. Jeżeli chodzi o, o cenę diamentów syntetycznych niskiej jakości, to ona właściwie bez względu na, na, na rozmiar, znaczy oczywiście jeżeli one są oszlifowane, jeżeli to są już kamienie jubilerskie, to właściwie jeżeli to jest niska jakość, niska czystość, to właściwie, właściwie wartość nie zależy od rozmiaru kamienia i wynosi około czterystu dolarów za, za karat. No ja cenniki, które ja dostaję, ponieważ od pewnego czasu zaczął się pojawiać, pojawiać regularnie cennik tych kamieni. Te kamienie do dwóch karatów mają cenę około czterystu dolarów. Ta cena jest dość wysoka, biorąc pod uwagę to, że kamienie przemysłowe kosztują w tym momencie po obniżkach związanych z, z pandemią, ta cena waha się gdzieś w okolicach stu dwudziestu dolarów za karat. Dodając do tego cenę szlifowania, no to uzyskujemy jakiś dodatkowy dysk-, jakiś, jakiś dodatkowy zysk rzędu dwudziestu, może trzydziestu dolarów za, za karat. No, co by oznaczało, że może to jest taka premia za głupotę kupujących. Oczywiście przy większych, przy większych kamieniach ta, ta premia jest, jest coraz większa, tam dwukaratowe, dwukaratowe kamienie o czystości V S jeden są wyceniane na rynku nawet do tysiąca czterystu dolarów za karat. No to już jest kompletnie niczym nieuzasadnione. To jest, to jest tylko i wyłącznie związane z tym, że, że konsumenci nie wiedzą, o co chodzi i ulegają namowom marketingowców. To jest trochę podobna sytuacja jak na rynku korundów w latach dwudziestych, trzydziestych dwudziestego wieku, kiedy syntezy już weszły na rynek, były dostępne w dowolnej ilości. One rzeczywiście były drogie i można zauważyć, że w większości biżuterii Art Deco właśnie były, były montowane syntetyczne szafiry, syntetyczne rubiny. No w tym momencie, jak się wycenia taką biżuterię, to w ogóle się nie bierze tych kamieni pod uwagę. One po prostu mają być, mają być nieuszkodzone, mają być na miejscu. I, i to wszystko, co się ocenia. One nie wnoszą, nie wnoszą nic do wartości takich, takich eksponatów czy okazów. No a dawniej one, one miały, nawet potrafiły mieć wyższe ceny niż, niż kamienie naturalne. Myślę, że dokładnie to samo czeka, czeka diamenty syntetyczne. No tylko po prostu to rynek musi, rynek musi okrzepnąć, rynek musi stwierdzić, że, że przemysł jest w stanie dostarczyć każdą ilość tych diamentów w dowolnym momencie I wtedy się okaże, że król jest nagi, że te diamenty są, są warte tyle, co diamenty przemysłowe plus koszty szlifowania. Kolejną niepokojącą rzeczą dotyczącą, dotyczącą um, diamentów syntetycznych jest informacja od I G I. Tam do laboratorium w Tajlandii dostarczono diament sześć i osiemnaście karata z certyfikatem G I A, który okazał się być podrobiony. To znaczy certyfikat był oryginalny, kamień był kamieniem syntetycznym z podrobioną inskrypcją laserową odpowiadającym, odpowiadającą temu certyfikatowi. Do tego kamień ewidentnie był tak oszlifowany, żeby jak najlepiej odpowiadał tym parametrom, które G I A ujęło w certyfikacie. Już wcześniej informowałem o tym, że na eBayu za dwieście dolarów można kupić podrobione certyfikaty G I A. Informowałem, że sprzedawcy zgadzają się na to, żeby do tych certyfikatów dobrać kamienie odpowiednie, takie, które pasują, mniej więcej pasują do tych parametrów. No, to pokazuje, ta historia pokazuje, opisywana przez G I A pokazuje, że no, taki proceder, proceder zachodzi rzeczywiście. To ten kamień został przyniesiony do, do, G I, do I G I w celu weryfikacji. Po prostu chciał, ktoś albo kupił, albo chciał kupić, przyniósł kamień, żeby sprawdzić, czy, czy on rzeczywiście odpowiada temu, co jest napisane, napisane w certyfikacie. No, okazało się, że nie. Dlatego wszyscy, którzy kupują kamienie, a szczególnie jeżeli to są kamienie większe, muszą bardzo, bardzo uważać i muszą, niestety muszą weryfikować dokumenty w, w pracowniach gemologicznych, tam gdzie można sprawdzić, czy ten kamień rzeczywiście odpowiada temu certyfikatowi. G I A specjalnie od mniej więcej połowy, trochę, trochę później niż połowy zeszłego roku udostępniło serwis, w którym można sprawdzić autentyczność inskrypcji. Tam należy albo wysłać do nich, znaczy, tam należy do nich wysłać zdjęcie inskrypcji i oni powiedzą, czy to jest, czy to jest inskrypcja naniesiona przez nich, czy, czy ta inskrypcja jest fałszywa. W przyszłości ten serwis ma działać w ten sposób, że sami będziemy umieszczać zdjęcie w, w, odpo-, w odpowiednim miejscu, w witrynie, w której się to sprawdza i baza danych będzie przeszukiwana i, i to zdjęcie będzie porównywane ze, ze zdjęciem zrobionym po wykonaniu inskrypcji w, w G I A.
Trzeba o tym pamiętać, trzeba to sprawdzać, bo Chińczycy nie śpią. Mają tendencję do takich nieuczciwych działań, do sprzedaży kamieni bez pełnego ujawnienia źródeł tych kamieni, pochodzenia ich czy, czy jakości.